Cześć wszystkim, witam Was w dzisiejszym filmiku. Jestem dzisiaj z YOCZOKiem.
Cześć, jestem YOCZOK.
I dzisiaj mamy dla Was filmik Co wolisz? Czyli mówimy zdanie, jest co wolisz i wybieramy jedną z podanych opcji. Także nie przedłużamy i zaczynamy. Czy wolisz jeść codziennie swoje niezdrowe, ulubione danie, czyli na przykład pizzę, czy zdrowe, ale mało smaczne do końca życia?
To zdrowe w takim razie, bo gdybym jadł niezdrowe, to bym po prostu szybko umarł, tyle by było.
No, jakby nic z ciebie już nie było.
No, tak jestem chudy póki co, ale jednak zdrowe.
No ale wiesz, chudy, a zdrowy to tak.
No. Wolałabyś cały czas latać, czy tylko cały czas pływać? Wiesz, być po prostu pod wodą, że oddychasz pod wodą, możesz wszystko, ale nie możesz w ogóle sobie usiąść, tylko musisz wszystko w powietrzu robić.
Latać. Latać, ej, ja bym chciała latać. Latać? Ale ja bym w ogóle chciała zobaczyć, jak to jest latać, więc latać.
Cały czas po prostu latasz, nie masz, że sobie tam siadniesz czy coś. Tylko non stop po prostu musisz machać skrzydełkami.
Nie, ale woda to mnie tak przeraża, to bym była taka, wiesz, przytłoczona, zamknięta w tej wodzie, a tak latać to wszędzie możesz sobie latać. To latać.
W sumie racja.
Wolisz pójść do szkoły bez <laughs> ciuchów, czy w przebraniu teletubisia?
W przebraniu Teletubisia byłoby zabawnie, <laughs> byłoby śmiesznie, nie? Wszyscy by robili snapy.
Asia wymyśliła pytanie, ale nie wzięła pod uwagę, że to odpowiada YOCZOK.
Wolisz, żeby ci było cały czas zimno, czy cały czas ciepło?
Cały czas ciepło.
Dużo osób lubi tak właśnie ciepło, ale na przykład Krzyś, mój Zepik, to on woli zimno. Że on woli po prostu mróz, nie?
To mu powiedz po prostu, to był dobry przykład, że co, że jakby od ciepła tyle <laughs> ludzi nie umarło, co od zimna. To jest bardzo dobry argument w sumie. Wolisz tylko nie jeść, czy co? Słuchajcie, wolisz tylko nie jeść, czy tylko nie pić?
A czyli po prostu <laughs> po polsku.
<laughs> Darek, poczekaj, <laughs> poczekaj. Wolisz tylko jeść, czy tylko pić?
No właśnie, o to chodziło. Czyli po prostu musiałbym albo to, albo to.
Tak.
To bym pił. Bo mniej czasu zajmuje. To mógłbym się zająć czymś innym, bym tylko pił. Jakieś soki różne, wiesz.
Ale to tak nie O Jezu.
Bez możliwości, bo wiesz, jadłbyś?
Ja bym chyba jadła. Tak.
Prawda? Ja bym wolał pić po prostu.
No ja bym nie jadła. Ja bym chyba wolała jeść.
Bez jedzenia to jest fajne, tak, że nie zajmuje czasu. Wolisz być brzydka, ale bogata? Czy wolisz być ładna, bardzo śliczna, ale nie zarobisz więcej niż 2000 miesięcznie do końca życia?
Nie, wolę być brzydka i bogata.
Bogata, tak. Dużo osób teraz woli bogactwo, chociaż u mnie w moim środowisku, w mojej wsi mówią, że nie, ja nie chcę być bogaty, ja muszę być szczęśliwy z rodziną, coś tam, coś tam, a ja mówię, za co zapłacić za mieszkanie, za samochód, za wszystko, nie?
Tam. No za swoją urodę.
No to...
Pewnie się uśmiechną do pana komornika, jak przyjdzie.
No, pewnie tak, nie?
Ja to mam te argumenty hit. Nie przeczytam tego, że ja to wymyśliłam.
Powiedz, że Darek.
No.
Weszliśmy na stronę, gdzie były takie same quizy i tak dalej i trzeba było wybrać to albo to. No i tam jedna z osób, która pomagała nam stworzyć te pytania, <laughs> wybrała pytanie takie, co wolisz? Co wolisz? To nie ja wymyślałam, wybaczcie mi.
No.
Zjeść brudne skarpety czy piasek z kuwety?
Brudne skarpety czy piasek z kuwety? Ale moje brudne skarpety czy kogoś?
Karolina!
Swoje, swoje.
Swoje, swoje.
To wolałbym swoje zjeść brudne skarpety, jeżeli kogoś piasek, taki wiesz, piasek z kuwety, gdzie tam pies czy kot sikał, robił kubkę, więc wolałbym swoje brudne skarpety, bo byłyby przynajmniej moje, prawda?
Olga też tak powiedziała.
Bo byłyby moje.
Tak, Olga też by tak, też tak powiedziała.
Wolisz być przez cały dzień pijana i cały czas po prostu pod wpływem alkoholu, czy przez cały dzień śpiąca? Tak śpiąca, tak, że po prostu siedzisz i tak zasypiasz już tak, wiesz.
To chyba pijana.
Pijana? Cały czas pijana?
No.
Byś nie mogła prowadzić samochodu i w ogóle, wiesz, chodzić ledwo pewnie.
A jakbym była śpiąca, to też bym zasypiała za kierownicą.
No w sumie też może masz rację, no.
To ani to, ani to. <laughs> Nie, no to pijana, bo bym była szczęśliwa, a tak to bym była taka, o, a tak to bym się śmiała, coś tam, no.
Pijana, tak? No.
A skąd ty wiesz, może ja jestem całymi dniami.
<laughs> Czy ja wiem? Nie widać prawa przynajmniej, to bardzo dobrze w sumie.
Bo ja nigdy nie byłam pijana, <laughs> tak serio.
No faktycznie, no okej, już może.
Co wolisz, mieć nos... A, to również z tej stronki, słuchajcie. Co wolisz, mieć nosa wielkości kija od baseballu? <laughs> Czy...
Czyli taki mniej więcej.
<laughs> Tak, taki.
No.
Tutaj wiesz, taki chudy, a później taki... Czy uszy wielkości talerzy?
<laughs> Czekaj.
Takie wielkie.
Myślę, kurczę, nos czy uszy.
Nie, ja bym wolała uszy. Nos, jakbyś tak chodził i byś wszystkich...
No, ja chyba też tak myślę, no.
Tak, drzwi jakbyś miał otworzyć, jakbyś miał taki długi nos.
Uszy. To nosem po prostu, nie? No jednak uszy, jednak byłyby lepsze uszy, tylko jak czapką byłoby.
Byś lepiej słyszał. Co?
Jak z czapką byłoby. Czapka na uszy.
A to nie ma czapki, to już trudno. To byś miał takie.
No jednak uszy, bo nosem tym wadził wszystko, nie?
Abyś wszystkich słyszał dobrze. Ostatnie dla mnie.
Wolisz cały czas mówić tylko i wyłącznie szeptem, czy cały czas tylko krzyczeć tak głośno?
Tylko krzyczeć, bo ja zawsze krzyczę.
Tak.
Ale ja bym nie umiała szeptem.
Tu krzyczysz, nie?
Boże, to największa kara by była dla mnie chyba, co?
Cały czas szeptem, cały czas. Czyli tylko krzyczeć, tak?
Dziewczyny!
Wszędzie ciebie słychać.
Czyli ciebie krzyczeć, tak? Ja bym wolał szept akurat.
Ja umiem krzyczeć.
Jestem ja, dzisiaj nagram nowy odcinek. <laughs> Bo byłoby jakieś nieprawda, nie? I cześć, witajcie! <laughs> A wszyscy aaa! Byłoby zabawnie w sumie.
U YOCZOOKA jest druga część tego filmiku, także sprawdźcie, co tam byśmy woleli. Jeśli Wam się podobało, dajcie kciuka w górę, zostawcie komentarz, może chcecie więcej filmów razem, to również zostawcie info na dole i do zobaczenia w następnym filmiku. Pa!
Siemanko, cześć.